Z kamerą Empress Motion jesteśmy w kinoteatrze Adria w Bydgoszczy, gdzie już za moment będę rozmawiała z przystojnymi i naprawdę zabawnymi mężczyznami. Dzisiaj moim gościem jest kabaret Ani Mru Mru. Jesteśmy w Bydgoszczy, w kinoteatrze Adria. Wiecie coś o naszym mieście?
Wiemy tyle, że w Bydgoszczy jest właśnie to fantastyczne miejsce, które nazywa się Kinoteatr Adria, gdzie odbywają się przepiękne i cudowne artystyczne imprezy, a poza tym też seanse ambitnego kina. I żużel.
No ja mógłbym się tutaj rozwodzić na temat Bydgoszczy, ale y, oczywiście wszyscy wiedzą, że Bydgoszcz rywalizuje od dawna z Toruniem. No, władze województwa są w Bydgoszczy, przecież o tym wiemy. E, oczywiście Polonia Bydgoszcz, czyli Żużel, e, czyli klub bardzo zasłużony dla polskiego speedwaya. Oprócz tego rzeka, prawda? Jak się nazywa rzeka w Bydgoszczy?
Byd- Bydgoszczanka.
Mhm. Brda. E, I e, często bywamy w Bydgoszczy, często chodzimy sobie, różne rzeczy zwiedzamy, głównie w nocy, bo jak skończymy występ o dwudziestej trzeciej, to niestety ani filharmonia, ani teatr, nic nie jest otwarte w zasadzie. To jest taka prośba do władz Bydgoszczy, żeby, żeby pootwierać to wieczorem, bo, bo inaczej to prawda widać.
Ja bardzo chciałem podziękować panu, który nas tu zaprosił. Macie takiego organizatora, który jako jedyny w Polsce za nami płynął, biegnął i dogonił nas na rowerze, zaprosił, jesteśmy.
Biegną to nie jest poprawna forma biegu.
Biegł, biegł. No on, on, ale on daleko biegnął.
A, no to biegną.
To on biegnął daleko.
Jak daleko to biegną.
Otwarcie hipermarketu to był wasz pierwszy sketch. Powiedzcie, pamiętacie jeszcze, jak to było i jak się wy sami zmieniliście od tamtej pory, jako artyści?
Ja pamiętam, jak to było. Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie z zatłoczonej ulicy Żwirka i Muchomorka, gdzie właśnie dziś za kilka, może kilkanaście minut będziemy świadkami otwarcia nowego supermarketu.
Natomiast ja bardzo chciałem podziękować kabaretowi Moralnego Niepokoju, że mogli nam odsprzedać ten sketch i dzięki niemu <laughs> zaistnieliśmy.
<laughs> Oczywiście, że pamiętamy, jak to było. Jak dzisiaj jechaliśmy do Bydgoszczy samochodem, to pomyślałem sobie, że kurczę, przez te piętnaście lat w zasadzie się nic nie zmieniło. Te same twarze w samochodzie, te same żarty, te same <laughs> supermarkety, to samo jedzenie.
Te same supermarkety.
E, więc niby piętnaście lat, ale jesteśmy cały czas tacy sami. Świetnie się bawimy tym, co robimy. Publiczność nam wydoroślała trochę, ale to też dobrze, bo jak wydoroślała publiczność, to znaczy, że będzie miała dzieci niedługo. I te dzieci też będą chodzić na nasze występy. Także jest okej.
No i pojawił się piękny most w Bydgoszczy. To było takie zaskoczenie dla nas.
Który?
No spałeś.
Tofik to również sketch, który ludzie naprawdę uwielbiają. Często do niego wracają, ale chyba najbardziej lubiany jest przez dzieci i przez młodzież. Powiedzcie, co było iskrą inspiracji przy jego tworzeniu?
Autor.
Iskrą inspiracji była postać, która pojawiła się w filmie Młody Frankenstein. To była inspiracja.
Ja mam coś powiedzieć na ten temat.
No i uwielbienie do Rajtus, to powiem od razu. Lubię, uwielbiam.
Natomiast ja nigdy nie lubiłem tego sketchu. Grałem go po prostu, żeby zarabiać pieniądze na życie. I, <clears throat> i po prostu no, cieszę się, że już go nie gramy.
Słuchajcie, popularność na tym poziomie, na którym jesteście dzisiaj, jest no, męcząca, jest pomocna?
To zależy. To zależy. Jest, jest pomocna. W większości przypadków jest pomocna, jest miła. Mamy okazję, mamy okazję spotykać miłych ludzi, spotykać ludzi, którzy parają się na przykład wywiadami i możemy sobie z nimi rozmawiać, prawda, tak jak tutaj. <clears throat> Natomiast, bo tak normalnie to by nikt z nami nie rozmawiał, a tak w związku z tym, że mamy rozpoznawalne twarze, to, to od czasu do czasu ktoś przyjdzie i, i dobrze jest z kimś obcym porozmawiać od czasu do czasu. Yy, ale my jako kabareciarze nie mamy jakichś takich <clears throat> specjalnych, nie spotykamy się z przejawami takiej, nie wiem, niechęci, agresji, czy jesteśmy generalnie lubiani w społeczeństwie, więc ta popularność jeszcze to trochę podbija i, i, i w zasadzie pomaga w życiu. Przeszkadza czasami, jak się chce odpocząć, na przykład z dzieckiem na wakacjach. No ale to są takie plusy i minusy.
Jesteście nie tylko lubiani, ale też macie opinię najprzystojniejszych wśród artystów kabaretowych. Co wy na to?
No cóż, co ja mogę powiedzieć? No, co, natura, nic nie poradzę.
Jaki jestem, każdy widzi.
A to akurat było o nas.
Aha.
Ja uważam, ja uważam, że nie, że, że, że jeszcze naprawdę sporo mi do ideału brakuje. No, staram się dążyć do tego, codziennie rano pracuję nad tym, ale, e, ale no, ja wiem, ja wiem, że ja się podobam kobietom, ale no, poprzeczkę sobie powie... Co to, co to miało być? E, poprzeczkę sobie powiesiłem tak wysoko, że, że nie wiem, czy ja kiedyś do niej, że nie wiem, czy sobie doskoczę kiedyś do tego.
Że nie dostaję.
No ale...
Pracujecie nad tymi skeczami. To jest taka ilość tekstu i, i różnych czynności, które trzeba zapamiętać. Jak to robicie, jak pracujecie, jak zapamiętujecie to wszystko?
No po prostu mamy trzy zespoły, które jeżdżą po Polsce i się przemieszczają, bo to nie idzie tego wszystkiego zapamiętać.
Tak, w pierwszym zespole jest logopeda, e, pani od aktorstwa i, i taki pan od baletu. <laughs> W drugim zespole jest lekarz, kucharz i weterynarz.
Weterynarz.
I weterynarz. I w trzecim zespole jest e, e, mechanik, karateka i piekarz.
Mechanik.
I...
Jeszcze jest jeden taki zespół ekstra, ale on jest jakby wszędzie i to jest dwunastu masażystów. Ja nie miałem okazji jeszcze skorzystać, bo cały czas mówią, że są zajęci przy Marcinie, więc...
Dobrze, przejdźmy do waszego najnowszego programu.
O, wspaniale.
Słucham. O co, o co, o co w nim chodzi?
O co chodzi? E, chodzi o to, żeby się ludzie dobrze bawili. E, Bo jak się ludzie dobrze bawią, to znaczy, że program kabaretowy jest śmieszny. I o to chodzi w kabarecie tak naprawdę. Jeżeli ktoś Państwu powie, że kabaret jest po to, żeby tam uczyć, przekazywać jakieś wyższe wartości, to oczywiście po trochu ma rację, ale nie do końca. Kabaret ma przede wszystkim bawić. I nasz program polega na tym, że przychodzi się, siada się w takim krześle, płaci się za to, niestety, i przez dwie godziny zapomina się o smutkach, po prostu dobrze się bawiąc. Są elementy tekstowe, są elementy ruchowe, jest przepiękna piosenka śpiewana przeze mnie oraz elementy kung fu. Czego chcieć więcej?
Czyli jest eduk- edukacja?
Czego chcieć więcej od dobrego programu kabaretowego, naprawdę.
Jest edukacja? Jest.
Dobrze, a skąd wiecie, że coś będzie was... Mm, wow, prawdziwy zaszczyt, ale teraz wszystkie fanki wydrapią mi oczy. Słuchajcie, skąd wiecie, że...
One, są, one jeszcze nie mają pa- pazurów.
Skąd wiecie, że coś jest śmiesznego dla ludzi i naprawdę będzie ich bawić?
Tego nie wiemy. My po prostu po części sprzedajemy swoje poczucie humoru. Jeżeli nas coś bawi, wtedy my to pokazujemy na scenie. Ewentualnie pewnych rzeczy nie pokazujemy, bo tylko nas to bawi.
Ja chciałem troszeczkę sprostować wypowiedź kolegi, bo kolega stwierdził, że po części sprzedajemy swoje poczucie humoru. Ja sprzedaję w całości swoje poczucie humoru.
No, jakbyś sprzedał w całości, to by tu dzieci nie było.
A ja nic nie chciałem do tego dodać.
O.
O.
No dobrze, a jak e, wasze osobowości łączycie przy pracy nad sketchem?
Ale które? Bo każdy z nas ma ich kilka.
No właśnie.
Ja wykorzystuję tylko dwie osobowości.
Czyli?
No, to, co jest na scenie i to, co jest w kulisach.
Jest to, jest to na pewno ciężkie, bo mamy trzy trudne charaktery i ja próbowałem kilku, kilkukrotnie to spinać do kupy, ale to jest ciężko. Naprawdę ciężko, bo no to są yy, naprawdę, bo yy, akurat mówię tu o moich kolegach, przepraszam, ale, ale to są tak trudne charaktery i tak trudne jednostki, że ja wielokrotnie bałem się, że, że to się nie uda.
Nie udawało się, bo jest i spinać, i do kupy.
Na szczęście od kiedy weszły kredyty we frankach i, <laughs> i chłopcy sobie pobrali te kredyty we frankach, no to teraz muszą pracować, tak?
Jest jednoczenie.
No i więc jakby mamy spokój.
Tak.
Dobrze, to teraz proszę was o kilka słów dla miłośników portalu Empress Motion, dzięki któremu dzisiaj rozmawiamy. Kamera jest wasza.
Uwaga, uwaga.
Empress Motion.
A teraz dla, specjalnie dla Empress Motion kilka słów.
Empress Motion.
Młot, płot, traktor, rzodkiew,
Empress Motion. Empress Motion.
chędożyć oraz
Empress Motion.
przaśnie.
Wszechświat, muszkiet, żółć, Gwatemala.
Motion.
Empress Motion, dum dum dum, Empress Motion, dum dum dum, Empress Motion, dum dum dum, Empress Motion. Śpiewaj!
I wyszedł z kadru i
I...
Czekaj, może byś chciał da jakiś wiersz powiedzieć jeszcze na ten temat. A, to ty mówisz wiersz, bo ty wymy- no bo wymyśliłeś go.
Nie, ty mów. Nie, nie myślałem. Ja ci poddałem.
najprostszy.
Matko, kobieto, kochanko. Jeśli cierpisz na ból głowy, nie cierp. Motion Express, portal internetowy.
Połknij i popij. Empress Motion.
Empress Motion, aha, dobrze.
Empress Motion.
Bo ja powiedziałem Express, prawda? <clears throat> Lepsze niż ciastko. Lepsze niż do kawy Express. Motion Empress. Kurde, nie zrymowało się.